Wielki turniej EDB World of Tanks Cup Luty 2013 zbliża się wielkimi krokami. Już dzisiaj, czyli 1 lutego 2013 roku, zostanie rozegrana faza grupowa. Podczas losowania podzieliliśmy graczy po czterech w każdej grupie, z której dwóch awansuje do półfinałów. W grupie A, która później stała się grupą śmierci, znalazło się aż trzech graczy zespołu 4COO, czyli Marcin Zawiślak, Maciej Trzaskoś i Szczepan Wałęga, czyli trzech pretendentów do zajęcia pierwszych trzech miejsc w turnieju, a jeden z nich pożegna się z nim już w fazie grupowej. Czwartym zawodnikiem grupy jest Jakub Drożdż, który już na starcie spisywany jest na straty. W grupie B znalazł się czwarty i ostatni zawodnik 4COO Łukasz Torc, dla którego faza grupowa wydaje się rozgrzewką przed fazą pucharową, bo jego przeciwnikami są Dawid Stelmach, Mateusz Janus i Kamil Janus. O drugie, premiowane awansem miejsce będzie toczyła się niesamowita batalia, ale głównym pretendentem jest tutaj Dawid. Drugiego dnia lutego zostanie rozegrana faza pucharowa, czyli półfinały i finały. Wszyscy już stawiają, że w finale dojdzie do starcia Marcin-Łukasz, chociaż ich przeciwnicy będą się starali wyeliminować ich z turnieju. Czy to im się nie uda? Zapraszam do śledzenia wyników. Relacja na stronie sw5.futbolowo.pl. Zaprasza zespół EDB.